No to lecimy, no finał.
Dobra, tik-taki moc.
Finał Gampre, trzeci mecz. Jak na razie dwa mecze, no opór.
Na pociągi. Na pociągi.
Na pociągi. Rekord wpisaliście, proszę, żebyście...
Nie.
A nie, co?
No nie daj.
No ale no za mną nikogo nie było, no panowie, panowie.
Ha!
Tak, siebie bijcie, siebie bijcie.
Dostał.
We dwóch musicie.
Ja mniej, ja mniej. Ty pierwszy.
Dobra, to CT. Rekord wpiszcie, bo potem po rundzie nie będziecie
Dobra, rekord.
Dobra, zamknij się, już zrobiliśmy to.
mogli. Zamknij się, ja... Nie, nie robiliście. Dobra. Gdzie chodzisz, Pał? Bo B jest wolne.
To na B.
Jak lubisz B. Jak nie, to A.
Na B idę.
Dobra, dobra.
A ja będę tam sam grał, tak?
Nie, z Bartkiem.
Dobra, to na B idę.
Idę znak.
To ja dół patrzę.
To cofam już do konekta.
Okej.
Nie, ty nie, ty nie, ty nie, ty nie! Nowi, to dmutuj się czy coś. No, Nowi zmutowany.
O, faktycznie. <laughs>
Zajebiście, no.
Okay.
Mam defa.
Cicho, cicho, cicho. Kontakt.
Na kontakt.
No widzę, przestań tak biegać.
On jest głupi, no.
Mam ADHD.
Jest rampa, rampa, rampa.
On już dwa piwa wypił.
Góra, góra.
Szedł.
Wyskoczył z góry.
Jest zaskoczył bez.
Dwóch w BS-ie.
Rampa.
Jeszcze side, jeszcze side. I rampa.
Czy będzie góra?
Poszedł górę, tak, poszedł górę. Brawo.
Góra leży.
Bez.
No.
Brawo.
No i jeszcze 15.
Well fucking play.
Teraz bym AB podjechał.
Ale schrzanił koleś na rampie.
Czy to też sobie
Mogę ci flashować, ja nie podjeżdżam.
No dobra.
Bo te A trzeba też kryć, jak wyjdą na Olofa.
Ja mało rzeczy kupię.
No, to prawda. Zamek kupią.
Nic.
Pop, pop.
Ace.
Jeszcze. No. Draba, draba.
Na górę czy jak?
Jedziemy netka.
Teraz kos jakoś dostanę czy coś.
Ale main się raczej nie wyjdzie, bo macie to.
Nie, nie powinno być maina.
Bo
Możemy już teraz podjechać.
ja już przekupuję na auga.
Ja nie przekupię. Ja nie przekupię i spróbujemy.
No to ty dojedziesz, ja kryję maina z zielonej.
Mhm.
Ta, żeby wiesz. To aug jednak lepszy niż kałach.
Znaczy chodzi o to, że AUG w moich łapach kontra.
Smoki, ty, jakiś smoke.
Znają smoki. 5-6. Smoke kolejny.
Nie było nic AV.
Już nie, już nowi, ty. To spalę, ja tam znajduję, spokojnie, gramy dev.
Góra czysto.
Ja mam drabę.
Cofam do connect.
A Ivy ktoś?
Spokój. Sekund nie wejdę, Ivy.
Może być lewo main, tyle może być, bo patrzę prawo.
Jeden jest obity i ma absolutne.
O nie, upośledzony smoke, uwaga.
Nie no dobry jest, widzę.
Leży AV.
Mówiłem, że widzę.
To jedo. To mi po głowie.
Hehe.
Main, main.
Ale po lewo. Ma 50.
Prawie też, prawie też.
Dwóch main, dwóch main. Po lewą 50.
Uuu.
A reszta plecy idzie Paul. Ekipa aj, baby.
No i baby.
Broń.
Ja nie wychylam, jakoś taki jest, wiesz.
Może mi ktoś AWP rzucić?
Ja mogę?
Ara, dzięki.
Brawo, tam Paul kasuje.
Palę LK. Nie wiem.
Widziałem nic.
Co ma maina?
No, trzymam. Ktoś odpina sobie mikrofon.
Jest. A, Digu.
Idę do konekta, bo main nic nie było.
Pod rampą.
Zupełnie nic.
Jestem w drabie, więc.
Patrzę górę. Jak nie trafię, to przepraszam.
To.
Dobra, robi manianę.
Chcesz flesza, LK?
Drabę wchodzę, czy jak?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Magika daje.
Będzie wjazd B czy draba?
Nie ma maina.
B dużo, pod...
No to musi być B.
Mógłbym dać smoka na
Idźcie.
Na górze słyszałem goście.
rampę.
Albo drabę, a draba?
Draba jest zapatrzona. Ja zachodzę.
Ja patrzę drogę teraz.
No teraz.
Okej.
Góra cały czas słychać.
Dobra, idę w górę, patrzę dalej.
To mój smoke, to mój
Ten smok to ich?
Jak tutasi?
smoke.
Góra, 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 góra. O Jezu.
Góra.
Fuck.
Akurat włączyłem scope'a. B, ci wchodzi Bartek?
Mogą wrócić.
Nie wiem, nie wiem. O fuck. Góra, góra jest.
Nie ma.
U mnie.
To był ten.
Jeden był. AV mógł wejść, nie widziałem go.
15 sekund.
Rampa. Rampa.
CT.
Dobra.
Nice.
Uff, spadłem, kurde, i przestałem celować. Dobra.
Wiem, co oni robili teraz w tej rundzie?
No, kutasili, kutasili. Gość tam czekał w ogóle tuż przed teraz.
Autyści. A tam po lewo od razu.
No.
A, no to kurde, to czekał skróta.
No faktycznie.
Ajajaj, smoke niepotrzebny.
Dużo LK.
Jest Olof, Olof, Olof. No, ta szafkę, dostałem szafkę.
Ja idę do nich.
Dobra, idź.
Nogę dostał może. Jeszcze jeden może być.
Paka.
Gdzieś w smoku, Paul,
Mam mało, panowie.
Czekam na lurka.
uważaj, w smoku gdzieś może być. <laughs> Dobry smoke.
O.
<laughs> Wejdź bieg.
Main jest.
Szaf.
MARFIK, myślisz, że jakiś będzie?
Ja znajduję maina.
Main jest.
Patrzę ten ladder.
Co? Nie.
Idę CT.
No.
Jeszcze jeden, dwóch jest, dwóch jest, dwóch, dwóch.
Low, low, low.
Noga.
O! Teraz nie ma uciec.
Goni.
Nic nie ma, to jest głupi jakiś, no.
Nice.
No, pauzę trzeba, bo ten tego nie będzie.
Jesteś Matthew?
No nie ma go oczywiście. Zamiast powiedzieć, że niech ktoś go zmieni, to po prostu piknął za zero i nic nie zrobił, no i się wywalił. I sobie poszedł.
Ty też.
Za zero?
No.
No ale ja przynajmniej oddałem strzał. On
Dobra, gramy chyba.
kliknął A i tyle.
Potrzebuję broń, Matthew.
Ja mogę zagrać skauta.
Gramy, gramy. Bartek może rzucić jeszcze jedną. Daj broń, Matthew. Matthew rzuci, jak przyjdzie. On się poruszył przed chwilą.
No to mu mama szarpie za mieszkę.
Na pewno nie.
Zostaw, zostaw ten komp.
Nie strzelaj do ludzi.
Daj broń, daj mu
<laughs>
Mati, odmutuj się!
Famasa, Maciu.
Co chcesz?
Daj mu Famasa i on moduje.
Odmutuj się, no.
Dropa chcesz?
No, Tomas.
Pamiętaj.
Ale już jesteś, tak jesteś? Czy nie macie?
A wy pauzę dla mnie wzięliście?
No.
No.
Bo siedziałeś w
Wow. To gotowe już byłem.
Ivy, kliknąłeś A, się wywaliłeś i słyszałem, jak matka do ciebie coś gadała.
No, nie, daj coś pierdolnął słuchawkami.
Mama głową tam. O biurko. <laughs>
Main out.
Uwaga, sandwich, uwaga i sandwich.
Cofam. Paweł.
A bupa góra.
Sandwich, uwaga, MTW. Tak dalej.
Jest MTW.
Ja nie patrzę góry.
Smoke TB?
Ja nic nie widzę.
Traba mi zabił. Wrócił.
Wrócił na górę, czy...
Tak, wrócił na górę, jakiś bot.
Jest góra B, wyszedł mi.
Ojej.
Fuck. Sorry.
Nice, man.
Jeszcze dwóch chyba. Za psem.
Pies jest. Konie. Przejdę. Jak koń się schylił, sorry. Ale... Pies jest cały czas.
To jest typowe, mnie też.
Kolega nie wiadomo, kolega nie wiadomo.
Bez leży. Dobra, to mam.
Ja myślałem, że go zabiłem na początku i się odwróciłem już.
Ja. Miałem pewniaka tam.
Przytulę bronią od was, pan. Dobra, nie, mi skliknąłem.
<laughs> Nie!
Co kupiłeś? <laughs> Bizon.
Dobra, dojeżdżam maina, ty manianę robię.
To raszuj, rasz.
Nie! Ivy lepiej było trzeba.
Musi raszować.
No dobra, to leć tamtego.
Ale.
Ja ci tam zafleszuję.
Wyszedł main.
Co zrobił? O jest, tata ci nie zafleszuję.
Jest jeden.
Co jest?
No co, wymiana broni.
Dwóch, dwóch. Jeszcze dwóch.
Jeszcze jeden chyba.
Popal.
Nice, Mark.
Kontek skoczył.
Smoku. Ła.
Przejdzie mi sandwich?
Nie, gówno, elektryk, elektryk, no dobrze.
Gdzie? Gdzie jest elektryk?
Dostał głowę.
Ja
Co miałeś?
Au.
Au, to wolę...
I palaka.
No dzięki za palaka.
Mam na dropa.
Bizon leci, ja też będę przy dropa.
O, już, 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 już.
Bizona sobie.
Zmisklikowałem granaty i kupiłem digla i już chciałem XM-ę kupić. Ale...
Ja podjadę B, dobra? Takiego smoka rzucę.
No.
Dobra.
To co, powtarzamy ten wyczyn. 16-2.
Tak. Maina.
Dobrze Nowi, dobrze.
Mogę ci dać smoke jeszcze.
To jest, to ty.
Dobrze Nowi, dobrze, mniej
Patrzę drabę.
Chcesz?
nie.
Patrzy. Cały czas patrzy ten.
Zamek.
Patrzę to, patrzę to.
Dalej.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, main. Main prawo jest.
Co? Biegną. Biegną A, biegną B, biegną B.
Ja na pewno.
Biegną B. Pełna dzida.
Ta.
Autonuba mają.
Rampa już schodzi. To, tu. Side.
Pakę mam.
I góra, i góra. Góra.
Patrzysz to, co ja.
Nie patrz do góry. No już przeszedł.
Olejowy. Już za olejowym przebieg.
To tobie nie wie.
Wie.
Widział nogę.
Ale mi jeb.
No eko.
Tak. Ja wiem.
No tak.
Tak,
Zróbmy...
Nie, eko.
zróbmy.
Już nie cuduj.
U mnie ktoś tego one way'a.
Kup flesza tylko jest.
Kupię.
No dobra.
Najpierw popatrz, ile mam pieniędzy, dopiero potem.
To idźmy chociaż razem gdzieś, jak jest eko.
Stakujmy. Chodź.
No nie widzę. Smoke
Znowu na
Smoka
poleciał.
smoke.
rzucają. Fleszuję Elka. Trabę nie patrzę.
Zamek. Jest na blisko.
Nie.
Po lewo.
Cały czas czekają na skrót B. Pod drabą.
Draba cały czas. Już nie pikuj z tym kałachem.
Kurde. Mało Ivy. Mało.
Jeszcze góra, dwóch góra.
B, B, B?
W, dwóch, trzech, no to trzech.
B, trzech, trzech. Trzech B.
To jest, odbijam.
Side już i góra. Góra i side.
Cicho.
Shifta masz?
Czemu walk? Szkoda, bo nie wiedzieli raczej o tobie.
No mogłeś sobie od psa iść po cichu.
Gramy?
O.
Ja sobie skauta zagrać.
Nie, on mnie widział przed chwilą.
Możemy zagrać.
Gramy.
No zagrajmy 4H.
No.
Paweł, jak możesz, to idź no.
Bo nie graję w ogóle.
Fleszuję.
Już nie podchodź tam, no kurde, Nowik, graby nie masz patrzonej.
Cicho, zamknij łeb.
Drabinkowy, drabinkowy.
Bez toksika.
Nie mogę, coraz jesteś głupszy, coraz gry na grę.
Nie, nie głupszy, tylko cię przestrzegam.
Nie głupszy, tylko irytujący, przepraszam.
Góra, góra B.
Rotuj, że...
Ja mam drabę.
Chylił. Nie wiem, trzech góra.
No.
Jeszcze jeden góra.
Dobra, odbijemy to. Brawo.
Co oni zjebali?
Nie zajęli nawet.
Leży. Ej, bo oni będą chcieli demko już. Już,
Góra.
zdążę broń,
Są
No.
zdążę broń, zdążę broń, proszę, proszę, proszę.
brawo, brawo.
Nie, ja nie wezmę.
Nie.
No to w tej chwili będziesz musiał zamówić.
Mogę coś? Mogę coś? Mogę coś?
A!
No ja, no słuchaj, nie do mnie z tym, nie do mnie tak.
Sorry, sorry. Nie.
Do mnie nie.
Dobra, dzięki, dzięki.
No już płaczę. Uploaduj demo. <laughs> Na bieżąco uploaduj.
Dwóch. Jeszcze jeden.
Nice. Stój, stój ja, stój ja.
Już nic nie ma do roboty.
Tam.
Ja zajmuję.
A pakę mać.
Z rampy. Nie, nie.
Uciekli do Ivy raczej.
To nie była paka.
No i przecież widzę, że jest pa.
Był jeszcze jeden Ivy, jak coś wracać.
Jest góra.
W stronę gdzie?
Nice. Jest paka rampa.
Proszę cię, Bartek!
Main.
Ja sobie tego kałacha Robens.
Są dwa nawet.
Patrzy skrót, pies! Dawaj, już poszedł sobie u mnie. Detkami. Cofnął, popatrzę pewnie drabę i przyszedł znowu.
No bo miał pakę na rampie. Musiał przyjść.
No, mógł sejwować, no.
Brawo. Drużyna brawo, drużyna...
Nie mój turniej, au, au.
Mamy runda.
<laughs>
Wygrajmy tak.
A im jest mniej rund, tym będzie się szybciej pewnie ten robiło demko, nie?
To co? Im szybszy meczyk, tym mniej waży demo.
Tak, tak.
To do 3.
Tak, to jest prawda. Ja ostatnio nie przesłałem tylko dlatego, że mieliśmy te dogrywki.
No to tam wina.
Najczęściej tak 150 mega waży.
A, Ivy. Podchodzi.
To daję smoka górę i...
Trzech, dostałem dwa głowy od razu.
Trzech.
No, zajebiście.
Jesteś tu head.
Mogą CT iść, nie?
Trzech, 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 trzech.
Przechodzą?
To już stary raczej weszli.
Po głowie jeden. No uciekaj!
Zielony. Za zielonym, za zielonym.
Widziałeś?
Nie wie co robić, on ucieka, on ucieka! <laughs> Leży low.
Idę heaven.
U, jeszcze jeden. Zabiłem, nie zabiłem jeszcze.
Tak, ja się chowam, ja się chowam. Czekam na plant.
Na czerwonym ma mało.
Chyba CC wszedł.
Widział mnie.
Jest. Jeszcze jeden ma mało.
Ty, podwójny heaven, dawać.
Jeszcze jeden za BS-em.
<laughs>
Ta, elektryk. Gdzie? Dobra.
O, dwóch miało low, dwóch po głowie było. AWP po prawo, Paul. A.
Nie mogę zejść jak człowiek.
Dobra, to kupię. Kupię ci, dobra?
Ja potrzebuję.
Nie, ja powiedziałem, że AWP jest, tak?
Potrzebuję, Bartek.
A, sorry, nie słyszałem. Kurde, nie mogę kupić.
Dzięki.
Nieczęsto sobie górę podchodzę po cichu. Super.
O Jezus Maria, był na drab.
Muszę strzelać. W rurę.
Po bani, shafter.
Patrzcie.
Wszedł ładnie.
Leży jeden. Jeszcze jeden. Przed elektrykiem.
Dobra, idę.
Nic nie widzę.
Nie ma AV. Stary bez. Wyszedł.
Dwóch elektryk.
Nie patrzę AV.
Jeszcze jeden elektryk.
Ej. Nie jestem pewien, co się dzieje obecnie.
No, to już jest maniana trochę.
Nie trafiłem! A jest AWP side, AWP side.
Gdzie? No i gaz. Co się dzieje?
Masz?
Ma AWP side? Jak ja go nie trafiłem?
Myślałem, że on wziął.
Ty? Jak ja go nie... Co? Ty? Co? Co? Ty? Ej, bo AWP leży.
Idź górę, Paweł.
No dobra, to ja biorę.
To ja biorę.
Masz respekt, idź górę. Ja ci dam fleszę.
No i dupa, miałeś KHM.
Dobra, dobra.
Do pociągu.
Damage. I palę, ale...
Powiedz, kiedy chcesz. Już?
Dobra, daj, daj.
Idź.
Czy jest...
Paolo.
Dobra. To uciekł.
Ja tu będę stał sobie nadal.
Idę Ivy pomóc ci ma.
Go na radarze ładnie.
AV był jeden, jak coś AV.
Jeszcze jeden.
Tak, wiem. Idziemy.
Drabę zeskocz może. To sprawdzisz.
Był?
Czysto.
Nie.
A radarza czysto.
Smoke jest.
No smoke.
Nice.
Starter pierwszy. Jeszcze jeden na mainie po prawą.
Draba!
Nie draba, po prawej main.
Nie, to ty?
Draba?
To niedaleko ma.
Moje prawdziwe info. To
Ja mi coś mignęło
Traba czy gdzie?
main.
w drabie, po prostu się wystraszyłem, wiesz?
Nie, main.
Nie, to twój draba był.
Potem myślę. O, wystraszyłem się.
Jest main.
On jest po lewej.
Ale flika Mati takiego. Nie to.
Blokowałem.
Leży. Pyk.
Nie leży. Czekaj, ale Mati, jaki ten
Jest. Widziałeś jaki bait?
Mm.
flik był taki
Taki nienaturalny.
no, taki nie tak z dołu na górę, nie z dołu na górę, tylko taki zawijas, taki, a?
Taki paniczny. No bo myślałem, że przebiegnie, ale on tak...
Teraz, łatwiutko. Dawaj flesza tego, flesza ID, ja puszuję, mam tylko MP9.
Jeszcze raz tym flashem, co?
Dobra, dobra.
Dwa.
Wyszują.
A, dzięki za flesza.
Ej,
No dawaj, dawaj. Leci, leci.
trochę się...
Góra leży.
No, trochę się zapatrzyłeś, nic
Jeszcze jeden góra.
Dajesz radę, nie? Nikogo nie ma.
nie zrobiłeś, no nikogo nie.
Co mówiłeś?
Zrozumiałem, że na Elkę chcesz.
No.
Co mówiłeś, Paweł?
Że jeszcze dwóch jest. Jeden góra mnie podjeżdża.
Idę.
Dałem na dół smoke.
Ja będę patrzył dół.
Tuś. Czekaj, gdzie mogę wejść? Mogę do góry wejść, dobra. No, naprawdę to pali?
Ale że co oni robią? Pod rampą.
Tupią pod rampą, no.
Wchodzę rampę, AWP.
Łupa jakaś.
Bo po trzech hitach, po trzech hitach.
Patrz górę, patrz górę. Nie wiem, cofnął. Pod popa.
Dostałem skana.
Ten tam się bije ze ścianą.
Ty, ale jednego tak się skanowałem i spróbowałem znowu.
Wiem, no widziałem.
Zamek wracają chyba.
Nie wiem, ja to czekam na B.
Nowy masz.
Ty, a ty nie patrzysz drogę.
O Jezus. Jeszcze jeden.
Patrz górę, patrz górę. Może być ten jeden.
Cofnij se, czy nie? Mam flesza dla ciebie.
Patrzę. Góra jeden.
Mówiłem.
Jeszcze jeden main.
Czemu ty wychyliłeś to?
Biegną.
Dobra, zabij go.
Bo on słyszałem jak skopowa i patrz, on był odwrócony jakoś. Tak kurde, moje warzywo przez tył.
Wyszło
Góra.
9 sekund. Będziesz miał pakę?
Nice.
No, już nie żyję.
Hello. Nice, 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 nice.
Pauza! Powiedzieliśmy.
Dobra, to robimy.
Klasykę rób, tak, to dawaj smoka, Bartek.
Dobra.
Ogólnie taki Paul jest taki zamysł,
Idziesz pod B, Paweł.
My pod B idziemy, my pod B kontakt idziemy.
na shifcie.
Tak.
Idziemy lewą stroną. Wypikujący z góry, no.
To już musisz, bo to będzie drabina.
Jeden, ostatni zostaje na chwilę, co nie?
Nie, oni zasmokowali.
W sumie jakbyśmy do draby weszli, to byśmy ich zbejtowali.
Ja zeskoczę drabę, dobra?
Góry nie ma. Nie, nie, nie.
Dwóch na.
Dobra.
Może górą?
Samemu nie.
Chodź, idziemy? Nie, no dobra.
Bartek, rzuciłeś już?
Tak, już dawno mówiłem.
Lecimy? Jazda, go.
To lecimy.
Za psem.
Czterech na, czterech na. Nie, albo trzech, sorry.
Za psem dalej mam mało.
Plantuję.
Low.
Biję z dwoma.
Za psem ma 10 HP.
Prawo.
Za psem ciągle żyje?
Za psem i konek.
No.
Od connect.
Tak.
Już nie.
No dobra.
Nice.
Brawo.
No, ładnie się wcelowałeś.
Tam connect był frajer głupi. A w ogóle oni kryli 3B. Olej?
Nie, dwóch było.
Nie,
Nie.
Trzech było na A.
Dwóch było i dobieg.
był olej, był heaven i był side.
Był Ivy, czerwony i side na A, bo przeszedłem przez A.
Kapów nie wiem.
Ja wbijam na pełnej.
No ten, na tej szpuli dziwnej. Nie wiem, jak to się nazywa.
No był tam.
Chodź w main.
Ja ginę drabę jak coś.
O Jezu. Sorry. Bez tak chyba.
My?
Ale...
Czu, czu. Czu, czu.
Wyszedł za bez!
Jeszcze konektor, jeszcze konektor.
No i tak.
Ała. Po prawej. Dobra. Czu, czu.
Puk, puk. Kto tam?
Czu, czu.
To co, fejka i wbijamy B?
Kurier dotarł. Dobra.
I tam dwa smoki na flesza.
Wy do maina?
I idźcie pod B.
Dobra, ja sobie zachowuję smoka, daję dojazd. MARFIK, dasz konektor?
Dobra.
Ja też dam jakiegoś.
No.
Głębie daj na głębie, żeby miał
Się przesunąłem. Dobra, idziemy.
górę chyba sprawdzić.
Musimy już iść, musimy już iść.
No już musicie... Oni już wiedzą, no.
Go, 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 go.
Koleś dojechał elektryka i słyszy za mną.
Dawaj. Flashuję.
Na blisko.
B, Mati, jak zawsze.
W płomieniach tam.
Jeszcze jeden. Nie, gin.
Nie, on nie żyje.
Stanąłeś mi... A, dobra.
Plecy! No jak zwykle ja dostaję w łeb.
P, jestem na plecach.
Górę poszedł, górę poszedł, górę poszedł.
Górę pobiegł.
No dobry palak, ty!
O Jezu.
O.
Ostatni, tak?
No. Mati go zamyka.
Ten palak mnie zabił. Biegnie katów
Jest kozioł.
O, czyli nie dostał za 50 nawet.
Dobrze, że mnie zabił, przynajmniej killa nie oddałem.
Człowieku, co miałem przestać strzelać i zaryzykować, że nie ten wejść do mojej linii strzału. Masz drop.
Ale ja przeżyłem jak coś. Tylko kogoś tam innego, nie wiem.
A kogo zabiłem?
Paula chyba. No, Paula.
No.
Dobra, Paul dzik w ogóle.
Flashuję, uwaga.
Wykierował nam.
Pokój do lewej od razu. Z bomby dawaj.
Leży Ivy. To jest smoka do konekta.
Nice.
Pakę wywaliłem nowi.
Sorry.
Pop, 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 pop. Ja wam dupę uratowałem, wyszedł was konekta wcześniej.
Góra! A nie, to kur...
Pop dog ostatni.
No. Baner za ten. Dwa Polaki.
Brawo. No i finał to był.
No.
No.
16-3.
No ja miałem
Pograł.
Tak, tylko quiz i...
12 fragów, 12.
Dobra.
Rób screena wesołej.
Co?
Dawaj już od razu demo, od razu.